Hej, cześć, siemano wszystkim. Ostatnio na Allegro lokalnie udało mi się kupić mini komputer i dzisiaj sobie właśnie do niego przejdziemy i go zobaczymy. I tak, na pierwszy rzut oka jak zobaczyłem to pudełko, to pomyślałem, że ten komputer jest naprawdę mały, bo skoro opakowanie zewnętrzne jest takie małe, no to komputer w środku też musi być naprawdę mały. Jednak po otwarciu, jak widzicie, no to ten komputer wypełnia całą tutaj przestrzeń nam i tutaj nie ma żadnego luzu, więc tak ostatecznie to komputer jest wielkości tego pudełka, chociaż wydaje mi się, że nadal jest dość mały. Wyjmijmy go sobie. Może zrobię to poza kadrem, żeby sobie tutaj nic nie uszkodzić, nic nie poprzewracać. I tutaj o, mamy ten komputer, może go tak wezmę, żeby było go lepiej widać. Jest on naprawdę dość mały. Jeszcze może wam powiem mniej więcej, jak wyglądało to ogłoszenie i jak go kupiłem. Zazwyczaj jak znajdę jakiegoś ciekawego użytkownika na Allegro czy na OLX-ie, dodaję jeden z jego przedmiotów na sprzedaż, czy też samego użytkownika do obserwujących. I tak było właśnie z tymi płytami głównymi, które można było niedawno zobaczyć na kanale, z tymi czterema uszkodzonymi płytami z prawdopodobnie Niemiec. I miałem tego użytkownika dodanego do tam ulubionych, czy tam obserwowanych, czy tam już nie pamiętam, czy to było jeszcze to ogłoszenie dodane do właśnie obserwowanych. I ja czasem sobie tak przeglądam tych użytkowników, których właśnie obserwuję. I tak właśnie trafiłem na ten komputer, mini komputer. Ten mini komputer był początkowo wystawiony za 250 zł i wtedy to on mnie kompletnie nie interesował, ale kilka dni temu zobaczyłem, że on jest wystawiony za 150 zł i wydaje mi się, że za 150 zł jest to całkiem niezły komputer. Przyniosę może tutaj sobie miarkę, żeby wam pokazać, ile on mniej więcej ma. Przyniosłem miarkę, więc możemy go zmierzyć. Tutaj mamy 24, no z kawałkiem 24 cm. Na wysokość mamy no tak 13 z kawałkiem. I tutaj na największej stronie mamy 29, no niecałe 29 cm. Tak więc jest to naprawdę mały komputer. Może go otworzę i przejdziemy do specyfikacji tego komputera. Wezmę tu sobie jakiś odpowiedni śrubokręt. Ten powinien być bit dobry. W ogłoszeniu ten opis był dość taki skąpy, niewielki można by powiedzieć, ponieważ było tam, że tam jest i trójka czwartej generacji, 8 GB RAMu. Nie było nic o zasilaczu, nie było nic o obudowie. Znaczy no obudowę to widziałem, bo że to jest chyba obudowa Chieftec'a, z tego co wiem. Ale nie było nic o obudowie, nie było nic o płycie głównej, nie było nic o jakie to są pamięci RAM. Jedne co jest pewne to, że ten komputer nie ma dysku.
Ale jak za 150 zł to jest i tak całkiem niezła opcja. Po zdjęciach gdzieś tam zauważyłem, że tu też mamy zasilacz Chiefteca, prawdopodobnie 250 W, ale jak na ten zasilacz to jest i tak nieźle, to znaczy są mocniejsze, ale jak zobaczycie, to nie jest zwykły zasilacz ATX-owy, to jest zasilacz SFX, jeżeli dobrze pamiętam. Obudowa już sobie tutaj zauważyłem, że niestety jest taka, że żeby dostać się do środka, to tak naprawdę boczne panele i górne są całością, więc spasowanie tego potem i zamknięcie pewnie nie będzie zbyt łatwe. O, tu nam się już coś wysypuje. Tu nam z góry, tutaj jest miejsce na dysk z tego co widzę. Bo tutaj mamy kabel SATA zasilający i kabel SATA do danych, ale wysypały nam się jakieś sanki. Nie wiem, czy to jest od tego komputera, bo jeżeli dobrze widzę, tutaj mamy... No tutaj nie ma nawet jak chyba sanek tutaj włożyć w tym miejsce. Chyba że to jest jeszcze do napędu optycznego, bo jak widzicie, ta obudowa posiada tutaj, no to nie jest zatoka 5.25, no bo tutaj niektórych rzeczy na 5.25 nie włożymy, ale możemy tutaj włożyć napęd czy to DVD, czy Blu-ray, czy CD. No dowolny napęd można tutaj sobie włożyć. Więc może to jest do tego napędu, nie wiem. To może być do napędu, bo jeżeli dobrze widzę, to trudno byłoby tutaj przykręcić właśnie ten napęd. Ale zajrzyjmy do środka i chyba niestety będę musiał Was tutaj nieco podwyższyć, żebyście widzieli nieco więcej. Podwyższyłem nieco kamerę, jak widzicie też teraz w kadrze mamy mikrofon. Zabiorę może te sanki, bo chyba nam nie będą potrzebne. Tak naprawdę patrząc na nie, nie wiem, gdzie można byłoby je zamontować. Chyba one właśnie są do napędu optycznego. Potem jeszcze może to sprawdzę sobie. Używam drugiego mikrofonu, gdyby znów mi się popsuło to nagranie audio z telefonu, bo zazwyczaj gdy nagrywam, chociaż jeden plik wideo jest popsuty, plik wideo da się odzyskać, ale pliku audio już niestety odzyskać się nie da. Co do samej specyfikacji tego komputera, przejdźmy sobie właśnie teraz. Może ja tu nieco coś podstawię, żeby albo tak go wezmę dobrze. Tak, mamy 250W zasilacz Chiefteca. On jakoś dużo warty nie jest. Patrzyłem na Allegro, ile takie zasilacze w ogóle kosztują, gdybym chciał tutaj jakoś rozbudować ten zestaw. To takie Chiefteci 250 W kosztują około tam 25-30 zł. Jeżeli byśmy chcieli mieć 100 W więcej i kupić takiego Chiefteka o mocy 350 W, to dokładamy 10 zł, za 35-40 zł można mieć już właśnie 350 W takiego Chiefteka. A gdybyśmy chcieli bardziej zaszaleć, widziałem zasilacz, chyba to był Be Quiet, o mocy 400 W, tak już wiadomo, lepszy i on używany, to był jeden z najtańszych zasilaczy SFX właśnie o mocy 400 W i on tam kosztował już 150 zł. Także widać, że jeżeli chcemy złożyć coś tutaj, no mały jakiś zestaw, to niestety te zasilacze są dość drogie i będzie on droższy niż taki standardowy zasilacz ATX.
Przejdźmy dalej do bardziej ciekawych rzeczy. Mamy tu dwie kości pamięci Kingstona, z tego co widzę. Są to dwa moduły, każdy o pojemności 4 GB. Mamy więc 8 GB w dual channel. Są to pamięci 1600 MHz, taktowane 1600 MHz. Co do płyty głównej, bo tego nie wiedziałem i możliwe, że dlatego wiele osób tego zestawu nie kupiło. Ale z tego co już widzę, jest to płyta Asusa. Po oznaczeniu głównie widzę. Nie wiem, czy wy to zobaczycie tutaj na porcie PCI Express 16X jest oznaczenie. Jest to płyta, ja też tego nie zobaczę przez kamerę, więc zaraz wam tu podam. Jest to płyta H81I+. Po tym plusie właśnie wnoszę, że to jest płyta Asusa, bo one zazwyczaj miały takie oznaczenia. I po tych kolorkach też to wnoszę, bo tutaj jest port PCI, złącza SATA i te złącza do RAMu są żółte. I wydaje mi się, że to jest właśnie płyta Asusa. Co ciekawe, na samej płycie nie ma właśnie napisane, że to jest płyta Asusa. Może gdzieś to jest drobnym druczkiem w rogu napisane, bo jak widzicie, ta płyta jest dość mocno upchana. Nawet bateria BIOSu musiała być pionowo, bo po prostu nie było na nią miejsca. Jakbyście się jeszcze nie domyślili, jest to płyta ITX-owa, czyli jest to naprawdę dość mała płyta główna. Niewiele tutaj widać, bo niestety mamy tutaj mały, można powiedzieć, nieporządek z kablami. Wydaje mi się, że dałoby się to jakoś inaczej poukładać, żeby tu było więcej miejsca. I chyba najważniejsze, bo nie powiedziałem właściwie, co siedzi pod tym chłodzeniem, które jest według mnie odwrotnie zamontowane, ale to nieważne, tylko kwestie estetyczne. Siedzi tutaj i3 czwartej generacji i wydaje mi się, że jest jak za 150 zł płyta główna 8 GB RAMu i jeszcze i3 czwartej generacji to jest za 150 zł, to jest naprawdę całkiem niezły komputer, żeby takie coś kupić. Same płyty ITX to jest jakiś kompletny kosmos, ile one kosztują, bo jeżeli byście chcieli sobie dzisiaj kupić dowolną płytę ATX-ową, nieważne czy to będzie tak, no już można powiedzieć wiekowa płyta pod 1150, czy byście chcieli kupić pod 1200 czy 1700, to te płyty są dość drogie. Ja tak sobie na szybko sprawdzałem, ile taka płyta główna by kosztowała. Tam wychodziły mi jakieś chore sumy, coś w okolicach 300 zł. Wydaje mi się, że nikt tyle za taką płytę by nie dał obecnie. No ale jeżeli chciałbym kupić taką płytę osobno, to właśnie tyle by kosztowała. Ogólnie gdybym chciał taki złożyć zestaw, to za 150 zł na pewno bym nie złożył. Nawet gdyby to nie był jakiś tam MiniPC, to nie udałoby mi się go złożyć, bo można powiedzieć, że za 150 zł to bym kupił może procesor, może 8 GB RAMu i tą obudowę z zasilaczem. Płyty głównej na pewno mi się nie udało kupić. Nie wiem do końca, ile ta i3 jest warta, no ale same pamięci RAM to by było już koszt około 80 zł.
Dodając obudowę, zasilacz, to wydaje mi się, że już byłoby ponad 100, 120, może 130 zł. I trójki za drogie nie są, chociaż te pod czwartą generację ciągle mogą być jeszcze takie drogie, no bo te pod trzecią generację czy pod drugą generację tam za 20 zł można kupić. Co ja w ogóle planuję zrobić z tym komputerem, jeszcze nie wiem. Na pewno sobie zrobimy, nie wiem czy w tym filmie, zobaczę jak długi on wyjdzie. Zrobimy sobie pierwsze testy i chciałbym bardzo zrobić testy z zintegrowaną kartą graficzną, ponieważ tak mniej więcej szukając, jest tutaj HD 4400 i szukając mniej więcej w sieci jaką to ma wydajność, ten komputer powinien mieć większą wydajność niż komputer za 100 zł, który tam niedawno złożyłem z Radeonem HD 7450 czy tam 470 i bardzo chciałbym to sprawdzić, jak to ostatecznie wypadnie w testach. Jak widzicie, miejsca na dodatkową kartę graficzną jest tu niewiele. Mamy tu jeden slot jeszcze zapchany tymi kablami, ale jak tak patrzę sobie tutaj na tą obudowę, gdyby troszkę ją przerobić, gdyby troszkę tutaj pozmieniać, tak naprawdę gdyby tutaj powycinać troszkę, no wiadomo, trochę przeróbek musiałoby być, to tutaj jakaś niewielka dwuslotowa karta graficzna by weszła. Tą i trójkę zawsze można zamienić na i5, czy też na i7, czy na jakiegoś Xeona, chociaż jest to zbytnio nieopłacalne, ale biorąc pod uwagę, że mamy tutaj płytę ITX-ową, zakup nowej płyty ITX-owej pod nowe sokety już taki super opłacalny nie jest, więc jakoś tutaj przerabiając, używając Razera PCI Express, można byłoby spróbować tutaj zamontować większą kartę graficzną. Oczywiście też musielibyśmy wtedy zmienić zasilacz, ale wtedy byłby to całkiem kompaktowy komputer do grania nawet. Tutaj mamy to miejsce na dyski, a właściwie miejsce na dysk, chociaż dwa dyski 2,5 calowe powinny tu wejść. A tutaj z tego co jest widzę miejsce na jeden dysk 3,5 calowy. I co jeszcze mogę powiedzieć o tym komputerze ciekawego? Mogę w sumie dodać, że jeden z pierwszych komputerów, które składałem z nowych części, nie z części używanych, też był na sokecie LGA 1150, tylko wtedy tam był procesor 5 4460, był tam też GTX 960 i było tam też 8 GB RAMu, tylko tam było jeszcze w jednej kości, bo miał, wiecie, w przyszłości może się dokupi drugą, ale z tego co wiem, ten użytkownik nie dokupił tej drugiej kości. Ale właśnie jednym z pierwszych komputerów, które składałem z części nowych, był to komputer z właśnie soketem 1150, a ja tu zaraz włożę dysk, włożę pewnie tu też ten dysk z grami i zrobimy sobie jakiś test tego komputera, żeby sprawdzić, jaką wydajność ma ta zintegrowana karta graficzna. Mamy tutaj dwie kości w dual channel, więc tutaj nie powinno nam tutaj ograniczać jej wydajności. Zobaczymy też, czy pod pełnym obciążeniem te 250 W wystarcza, ale wydaje mi się, że w zupełności to wystarczy. Nie wiem tylko jeszcze, gdzie ja tu włożę mój dysk 3,5 calowy z grami, bo jeżeli chcę włożyć jeszcze dysk 2,5 calowy z systemem, bo tak sobie myślę, że włożę właśnie tutaj SSD-ka z systemem i dysk 3,5 calowy z grami.
który używam właśnie do tego, żeby trzymać na nim gry. No jakoś tutaj to upcham, tutaj myślę, że 2,5 calówkę mogę upchać, tutaj 3,5 cala wepcham na górę, no bo jednak to jest dość mała obudowa, ale myślę, że dałoby się tutaj te kable jakoś lepiej ułożyć. Nie wiem, czy tutaj z tyłu jest jakoś dużo miejsca, nie wydaje mi się. No tutaj jest dość mało miejsca i tutaj wepchać coś będzie naprawdę trudno. Chociaż patrząc na to, tutaj może boczkiem udałoby się 4 piny wepchać. Może tą stroną kabel SATA dałoby się tutaj wepchać, żeby tutaj puścić tą dziurą i przepuścić tutaj właśnie do dysku. Chociaż jak mówię, tutaj naprawdę jest niewiele miejsca. Mogę to nawet zmierzyć, skoro mam już tutaj tą miarkę. Chociaż to zbyt precyzyjne nie będzie. No tutaj jest może 5 mm, może nie. Więc tutaj strzelam, że od boku do właśnie tego panelu jest może z 5 mm. Dobrze, ale kończę tą część filmu. Za chwilę przejdziemy do testów tego komputera. Także przejdźmy sobie do testów. Zacznijmy od benchmarków. W Cinebenchu 15 mamy 326 punktów CPU oraz 25,58 FPS w teście GPU. W Cinebenchu 20 mamy wynik 790 punktów, w Cinebenchu 23 uzyskaliśmy 2012 punktów w teście wielowątkowym oraz 830 w teście pojedynczego rdzenia. Dalej mamy 3DMarka Firestrike i osiągamy w nim 645 punktów. Próbowałem przeprowadzić test 3DMarka Time Spy, ale niestety nasza karta się z nim nie polubiła. Ostatnim testem jest Valley Benchmark i osiągamy w nim 12,1 FPS oraz 507 punktów. Porównując te wyniki do komputerów, które składałem w tym roku, ten plasuje się gdzieś pomiędzy komputerem za 100 zł a komputerem za 150 zł, jednak w porównaniu do tamtych sprzętów jest dużo nowszy i ma większe możliwości rozbudowy. No i najważniejsze, ten komputer jest mały, a tamte były standardowymi desktopami. Przejdźmy do gier, te testowałem na ustawieniach niskich 720 oraz 1080p. Zacznijmy od Crysisa. Gra ma momenty, w których spadają klatki, ale generalnie nie jest źle. Średnie FPS-y zarówno w 1080p, jak i w 720p są dobre, jednak brakuje tu zdecydowanie, zwłaszcza w 720p, wartości 0,1% low. W Just Cause 2 również jest wystarczająco dobrze, aby pograć, choć będziemy musieli się liczyć z tym, że będziemy musieli grać w niższej rozdzielczości, za to właśnie w 720p jest dobrze i nawet wartości 0,1% low są na przyzwoitym poziomie. Wiedźmin 2 okazał się zbyt wymagający dla naszej zintegrowanej karty graficznej. Patrząc na klatki, zestaw ten wypada bardzo podobnie do zestawu za 150 zł z Radeonem R5 240, no i w obu tych zestawach brakuje klatek do płynnej rozgrywki. Deus Ex Human Revolution działa, to już zawsze coś. W 1080p jest słabo, za to w 720p jest co prawda lepiej, lecz przydałoby się nieco więcej klatek przy wartościach 0,1% low. Nie zmienia to jednak faktu, że chwilę w tą grę jednak mogłem pograć. Następną grą jest Driver San Francisco I tu standardowo nawet na słabszych jednostkach działa on dobrze, nieważne czy 1080p czy 720p można pograć. Mogę jeszcze dodać, że gra na zintegrowanej grafice działa lepiej niż na Radeonie R5 240, który był właśnie w poprzednim komputerze za 150 zł. CS:GO już taki łaskawy nie był, może średnie FPS-y takie tragiczne nie są, to w 1080p brakuje tu wartości 0,1% low, w 720p już jest lepiej, ale ciągle brakuje tutaj klatek, aby nazwać to w pełni płynną rozgrywką. Euro Truck Simulator 2 nigdy nie uważałem za jakąś mocno wymagającą grę, jednak niełatwo na takim komputerze uzyskać płynną rozgrywkę. Aby średnio uzyskać chociaż te 30 klatek na sekundę, musimy zejść na 720p. Niestety pomimo tego ciągle wartości 0,1% low idealne nie są, ale w taki sposób jednak chwilę pograć można. Z Far Cry'em 3 jest podobnie, aby uzyskać jakkolwiek płynną grę musimy zejść na 720p, a i tak wtedy idealnie nie jest, bo brakuje tu trochę wartości 0,1% low. Również podobnie jest z Tomb Raiderem, 1080p jest zdecydowanie za mało FPS-ów, żeby było grywalnie, za to w 720p można już pograć i to całkiem przyjemnie, bo zarówno średnie, jak i wartości 0,1% low są na przyzwoitym poziomie. Simsy 4 do przewidzenia działają dobrze, bez problemu można w nie pograć. Z tego co patrzę i porównuję tu wartości z komputerami, które składałem w tym roku, to mamy tutaj lepsze wartości nawet do komputera za 200 zł, nie wspominając już o komputerze za 150 zł. Kolejna gra, czyli GTA 5, jest niestety niegrywalna, niezależnie od tego, czy ustawimy 1080p czy 720p. Być może schodząc jeszcze z rozdzielczością bylibyśmy w stanie uzyskać w miarę płynną rozgrywkę. Przejdźmy do Minecrafta. Testowałem zarówno wersję Java, jak i wersję Bedrock, czyli tą wersję dla Windowsa 10. Zacznijmy właśnie od tej drugiej wersji. W 1080p można pograć, jednak ani średnie, ani wartości 0,1% low nie powalają. W 720p jest lepiej, średnie w okolicy 60 fps, a wartości 0,1% low są w okolicy 50 klatek, czyli generalnie jest dobrze. W wersji Java standardowo mamy przydzielone 2 GB pamięci RAM. Z uwagi na to, że w tym zestawie mam 8 GB RAMu, przydzieliłem Minecraftowi 4 GB pamięci. Gra po włączeniu przez pierwsze kilka minut mocno laguje, dopiero po chwili się to uspokaja. I tutaj patrząc na wykresy nie ma jakiejś ogromnej różnicy między 1080p a 720p, choć wartości 0,1% low w obu przypadkach nie powalają. Patrząc na kolejne gry, które testowałem, można dojść do wniosku, że nie było sensu ich testować. Większość z nich jest kompletnie niegrywalna, dlatego może przejdźmy przez nie nieco szybciej. Zacznijmy od Wiedźmina 3, ten zdecydowanie niegrywalny, brakuje tu wszystkich wartości. Just Cause 3, choć działa lepiej, to ciągle to zbyt mało do płynnej rozgrywki. Deus Ex Mankind Divided do przewidzenia działa źle, gra jest niegrywalna. Tak samo niegrywalne są Watch Dogs 2, niestety brakuje do płynnej rozgrywki.
Far Cry 5 tak samo niegrywalny, choć próbowałem ratować tą grę, ustawiając skalowanie na 50% z 720p. Trochę to pomogło, jednak nadal gra jest niegrywalna. Ostatnią grę, którą przetestowałem na tym komputerze, Car Mechanic Simulator 2021, do przewidzenia też jest źle i też ta gra jest niegrywalna. Próbowałem na tym sprzęcie uruchomić Forza Horizon 5. Niestety wyskakuje komunikat, że nasza karta graficzna jest niezgodna z tą grą. Gdy klikam, że chcę po prostu zignorować ten fakt, niestety gra się wyłącza i nie chce działać na tym sprzęcie, co chyba dla większości nie jest jakimś dużym zaskoczeniem. Zanim przejdę jeszcze do podsumowania, wspomnę jeszcze o jednym. Patrząc na zużycie RAMu, zwłaszcza w niektórych grach, jest szansa na to, że zwiększenie jej ilości mogłoby pomóc, zwłaszcza że przecież mamy tutaj zintegrowaną kartę graficzną, która właśnie korzysta z naszej pamięci RAM i może jej użyć do 2 GB. Więc postanowiłem to sprawdzić i włożyłem do tego komputera pamięci Goodrama dwie kości po 8 GB, więc łącznie mamy 16 GB. Pamięci te taktowane są 1866 MHz, więc teoretycznie dla naszej zintegrowanej karty graficznej byłoby to świetne połączenie, bo jak już wspominałem, ta karta graficzna korzysta właśnie z tej pamięci, więc szybsza pamięć by zdecydowanie jej pomogła i mogłaby działać nieco lepiej. Niestety tu muszę szybko ostudzić zapał, bo ta płyta główna pozwala maksymalnie ustawić nam 1600 MHz na pamięciach. Przeprowadziłem więc testy z 16 GB pamięci RAM ustawionymi na 1600 MHz i tak zacząłem od benchmarków, przetestowałem je wszystkie właśnie już na 16 GB i tak podsumowując, to widać zmiany, jednak one są dość niewielkie. Potem przeszłem do testowania gier. Żeby nie marnować czasu, zacząłem od tych najbardziej wymagających, czyli tak naprawdę od końca tej listy i faktycznie kilka gier potrafiło użyć więcej niż 8 GB pamięci. Zintegrowana karta graficzna też bardziej chętnie zaczęła korzystać z tej pamięci, jednak pomimo tego wszystkiego, patrząc na te wyniki, które uzyskałem, znów faktycznie widać jakieś drobne zmiany, jednak w większości przypadków to nam nic nie da, bo jeżeli mieliśmy na 8 GB średnio 12 fps, teraz mamy 13 fps, to po prostu nam to za dużo nie da, bo ta gra dalej jest niegrywalna. Lepszym pomysłem więc byłoby tutaj dołożenie jakiejś przede wszystkim niewielkiej, jednoslotowej i takiej energooszczędnej karty graficznej, która po prostu nie wymaga dodatkowego zasilania i wydaje mi się, że ten komputer po prostu działałby dużo, dużo lepiej z dedykowaną kartą graficzną. A teraz przejdźmy do podsumowania. Jak na tą Integrę i na ten cały zestaw, to i tak jestem całkiem zaskoczony wydajnością tej grafiki. Spodziewałem się, że wielu gier nie uda nam się nawet włączyć, a te mniej wymagające będą klatkować. Patrząc na to z perspektywy czasu, taki zestaw w 2013 czy 2014 roku byłby całkiem nie najgorszy, można powiedzieć, jak to się mówi, takim zestawem na przeczekanie.
po to, żeby go złożyć, pograć na tej zintegrowanej karcie graficznej, a w momencie, w którym odłożymy trochę pieniędzy, zaoszczędzimy trochę, można byłoby do niego dołożyć jakąś kartę graficzną. Należy też pamiętać, że wtedy, choć Full HD zaczynało być standardem, to i tak pewnie w wielu domach jeszcze były monitory HD o rozdzielczości 1366 na 768, a może niektórzy mieli jeszcze monitory 4:3 z rozdzielczością 1280 na 1024 czy 1024 na 768, więc i tak ta zintegrowana karta graficzna miała mniej pikseli do wygenerowania. Tutaj zacząłem też być ciekawy, jak to by działało z nieco mocniejszym procesorem, z i5 czy z i7, bo w tych już procesorach były montowane mocniejsze, zintegrowane karty graficzne. Tutaj w tej i3 mamy HD 4400, tam były HD 4600. Po prostu jestem ciekawy, jak wyglądałaby wydajność właśnie na tych procesorach. Z pewnością kiedyś chciałbym to sprawdzić, zwłaszcza że taką i5 można już kupić za tam 80-90 zł. A co do całego komputera, wydaje mi się, że to był całkiem niezły zakup, jak za 150 zł. Dzięki temu też mam już, powiedzmy, to kolejną platformę testową, bo trochę tych płyt, trochę tych zestawów, odkąd prowadzę ten kanał, uzbierałem i właśnie teraz dochodzi do tego komputer z LGA 1050. W sumie jakby na to popatrzeć, mam chyba wszystkie sokety Intela z DDR3, które były przeznaczone dla zwykłych użytkowników, bo zapewne było coś w serwerach czy stacjach roboczych z DDR3 właśnie, czego jeszcze nie mam. I w tym filmie byłoby to już chyba wszystko. Jeżeli ten film Ci się spodobał, możesz zostawić łapkę w górę. Jeśli masz jakieś pytanie, czy chcesz się pochwalić czymś, co ostatnio Ty kupiłeś w dobrej cenie, możesz to zrobić w komentarzu pod filmem, a już się z Wami żegnam. Na razie, cześć.